Wiecie, ile zarabia Tusk?
Nie, nie wiem nawet.
Ja sobie patrzyłem i tak. Emerytura z Komisji Europejskiej blisko siedemdziesiąt tysięcy euro. Emerytura belgijska dwa tysiące czterysta euro. Do tego dieta parlamentarna, chociaż pan Tusk specjalnie często w Sejmie nie, nie bywa, czterdzieści pięć tysięcy złotych. Do tego polska emerytura z zusu sto trzydzieści tysięcy złotych, ponad sto trzydzieści tysięcy złotych, a do tego jeszcze wynagrodzenie szefa rządu dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Tak łącznie, jakby to wszystko zsumować, to wychodzi około osiemset tysięcy złotych rocznie.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Czyli sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych miesięcznie dostaje Donald Tusk.
Łyso wam?
Rozumiecie, dlaczego on teraz wszystkich ma w nosie? Rozumiecie, dlaczego nie rozumie problemów zwykłych Polaków? Bo on ma ich w nosie sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych miesięcznie. Co on wie o tym, jak żyją Polacy? Co on wie o tym, jak żyją polscy emeryci, jak żyją polscy studenci, jak żyją polskie rodziny, które wiążą ledwo koniec z końcem? Ludzie, sześćdziesiąt pięć tysięcy miesięcznie, osiemset tysięcy złotych rocznie. Świetnie mu Bruksela spłaca długi. On rzeczywiście może być Brukselczykiem, może być Berlińczykiem, może być Europejczykiem. Z taką kasą po co będzie dbał o interesy zwykłych Polaków? Tego faceta trzeba wywalić, niech wyjeżdża gdzieś tam do Brukseli, do Berlina, niech nigdy stamtąd nie wraca. Stać go, żeby tam żyć do końca swoich dni.